To Lego. Tutaj, w tym mieście, jest Steve. Mieszka na farmie arbuzów. Zobaczycie, oprowadzi was po mieście dokładniej niż w poprzednim odcinku. Hejka, tutaj Steve. Jestem właśnie przed Lidlem i właśnie e, oprowadzę was po tym mieście. Coś się chyba zawaliło. Wiecie, coś się chyba zawaliło w mieście. Się tym nie przejmujcie, okej? Spróbujcie się... A, niechcący było tak, bo to na razie nagrywa ktoś jedną ręką, bo budowuję coś w tym czasie, więc na razie będzie tylko na to, okej? Na mnie, okej? Możecie się no, nie przyjrzeć. Niedługo będzie recenzja farmy arbuzów. I jeszcze to będzie, jeszcze jedno powiem, to jest fajny zestaw i polecam farmę arbuzów. Zobaczcie, tak wygląda, jest jeszcze taki wybuch creepera, więc polecam bardzo. Jest w tym zestawie też świnka, jakby tak ktoś chciał. Ale już oprowadzam was po mieście. O, zobaczcie, tutaj jest Lidl, tutaj jest jabłko, kilka rzeczy, babeczki, jakaś mąka, tutaj jakieś drzewka, wysianki, więc idziemy dalej. Tutaj jest bankomat. Tam jest kopalnia. O, hej Alex, hej. Tutaj jest kawiarnia z kawą, tam jest muzeum obok, tutaj jest jeszcze jest zielone laboratorium. Dalej komisariat policji, tam jest aspira więziona i kilka innych złoczyńców. Jak tam pójdę, to jest park, tutaj mały sklepik, wielkie drzewo i doki w mieście Ninjago. Tutaj jest plaża. Przejdzie się taki mostek mały, odgradzający plażę. Od... O, hej Lloyd, hejka Steve. I tutaj jest właśnie most. Zobaczcie. Tutaj jest most na pustynię. Jest bardzo wytrzymała, nawet jeśli bym spadł, to mogę tutaj wejść na drabinkę i nic mi się nie stanie. Wiecie? I nic mi się nie stanie. Wiecie? I nic mi się nie stanie. Au! Dobrze, że mnie złapał Lloyd. Wiesz? Dzięki.
Nie ma za co. Hej, tam jest basen, zobaczcie, może popływamy. <laughs> Żartowałem. Co to jest? To odpala prąd. Świetnie, o ty. To odpala prąd. Wiecie? To odpala prąd. To odpala właśnie prąd. Idziemy dalej. Może wiecie, co zrobimy? Siup! Au, ech, nie przemyślałem tego. Tutaj nie można tego zniszczyć, powiem wam. Bo to jest blokada na drogę, żeby się nie brało. Biorę i nic się nie dzieje, tylko na środku trzeba coś polepszyć. I zaraz do was wracam, bo muszę coś zrobić. Muszę coś sprawdzić. Dobra, już coś sprawdziłem. Tutaj jest sklep Lego, tutaj jest domek. To taki, ale mój domek. Ale. Tutaj jest jeszcze remiza strażacka. Tutaj są wieżyczki. Yy, przez chwilę mnie nie widzieliście, byłem gdzieś. Zobaczcie. Tutaj jest. O, nie chciałam cię strącić. Inny niebieski ninja. Nic się nie stało. Ja... O nie! A, to tylko jakiś... A, to tylko jakieś małe coś w ziemi. To tylko jakiś robak. <laughs> Śmieszne. Zobaczcie, tutaj jest brama wejściowa. Trzeba tylko nie tak naciskać. Nie tak naciskać. Tylko po prostu tak wziąć. Chyc. Wiecie, o co chodzi. Co mi? Zobaczcie, co tu znalazłem. sto złotych znalazłem. Zobaczcie. Zabieram to. Świetnie. O, zobaczcie. Tutaj jest szkolenie mistrza W. Tutaj jest takie małe magazyn kulek do rzucania w puszki. A tam, zobaczcie, tam jest sklep Lego, ale to już mówiłem, tam jest jeszcze remiza strażacka. Tutaj jest warsztat samochodowy, wiecie? Tam jest warsztat samochodowy, wiecie? Może tylko... Au! Kanciastą głowę! Ale myślmy. Tutaj jest masa strażników, tylko mnie nie bijcie. O, przepraszam. O, nie bij mnie, jestem cywilem. Aha. Tutaj trzeba czasem uważać, bo tutaj jest dziura. Zobaczcie, dziura.
E, e, e. Muszę jakoś tędy przejść. Dobra, już przeszłam. O, hejka, hejka. Masa tutaj jest wody. No i co? Chyba kończymy ten odcinek. Ja was chyba dobrze odprowadziłem, słuchajcie. Właśnie sobie gdzieś tutaj idę. I tak wygląda miasto Lego. Kończymy!